Cześć moi kochani i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku chciałabym powiedzieć o kolejnych ciekawostkach z życia w Ameryce, a mianowicie będzie to już szósty odcinek ciekawostek z życia w Ameryce i cały czas coś się znajduje. Także zaczynamy. Pierwsza taka ciekawostka, może zacznę od płatności. Nie tak dawno właśnie wróciłam z Polski. No jedną z takich ciekawostek na temat Ameryki jest to, że tutaj nie płaci się za publiczne ubikacje czy toalety. One po prostu są dostępne dla człowieka, żeby człowiek mógł załatwić swoje podstawowe fizjologiczne potrzeby w roku 2000 i powyżej, tak? Natomiast w Polsce toalety są płatne, a w niektórych miejscach po prostu na drapieżczo drogie. Także taka ciekawostka, w Ameryce toalety nie są płatne, można sobie z nich po prostu skorzystać. Kolejną taką ciekawostką jest to, że w Stanach nie ma takiego dokumentu jak dowód osobisty. Twoim dowodem osobistym, czyli ID, ID, jest Twoje prawo jazdy. I te prawo jazdy służy Ci właśnie jako Twoje prawo jazdy, a również jako Twój dokument tożsamości. Więc jeżeli lecisz samolotem tutaj na terenie Stanów, to pokazujesz swoje prawo jazdy jako Twój dowód tożsamości. Jeżeli nie masz prawa jazdy, to wtedy możesz sobie zrobić tak zwane ID i jest to taka sama plakietka jak prawo jazdy, tylko nie jest napisane driving license, czyli prawo jazdy, tylko jest napisane ID, ale ono wygląda dosłownie tak samo. Także w zasadzie, jeżeli masz prawo jazdy, to jest to też Twój dowód. Słuchajcie, moi drodzy, restauracje. Kiedy będziecie w Stanach w restauracji, tutaj ten proces płatności jest dość zacofany. Zresztą w ogóle ja zawsze mówiłam, Ameryka jest naprawdę dość zacofanym krajem i tak jak zawsze się u nas w Polsce mówiło, że Polska jest 100 lat za wiadomo, to tu ja mówię jest 200 lat za nimi, bo po prostu Ameryka jest dość, dość zacofanym krajem, czego być może się nie spodziewacie albo w ogóle sobie nie wyobrażacie, ale jest zacofanym krajem. I w zasadzie od wielu lat, jak ja tu przyjeżdżam, ona się w ogóle nie zmienia, ona nie ewoluuje, ona jest praktycznie cały czas taka sama, tak jak na przykład Polska bardzo się zmienia, bardzo się rozwija, a tak Ameryka nie. Ona miała ten swój boom i tak w nim tkwi. No ale w każdym bądź razie, jeżeli idziecie do restauracji i przychodzi czas płacenia, to kelner przynosi Wam rachunek na takiej plastikowej tacy, no i Wy, jeżeli płacicie kartą, tą kartę kładziecie i wtedy ten kelner z tą kartą odchodzi. On odchodzi sobie do swoich komputerów i tą kartą cię tam charge'uje za twój posiłek i przynosi ci ją z powrotem. I wtedy ty możesz napisać, jakiego napiwka chcesz mu zostawić i to potem automatycznie zostanie do twojego rachunku dodane i zabrane ci z tej karty. Także jest to trochę inaczej. Gdzieniegdzie teraz się znajdują takie terminale na stolikach, gdzie od razu wsadzasz kartę i sam sobie wszystko płacisz i sam sobie wszystko robisz, ale to też tak nie wszędzie jeszcze jest. Także bądźcie świadomi tego, że tutaj kiedy dajecie kartę właśnie kelnerowi, on ją zabiera, także nie bójcie się. Tak samo zdarzają się takie sytuacje, to się zdarza przy barach, że jak zamawiacie drinka i barman bierze waszą kartę, płacić i pyta się, czy zostawić rachunek otwarty, czyli do you want me to keep it open? I wtedy możecie powiedzieć tak lub nie, co znaczy, że po prostu chcecie, żeby ten rachunek został otwarty, więc on czasami tą waszą kartę trzyma i wy po prostu przychodzicie, zamawiacie kolejne drinki na rachunek i jak wychodzicie z tej knajpy, to mówicie, że chcecie zamknąć rachunek i on wtedy tą całą kwotę podsumowuje. Trochę dziwne, prawda? <laughs> No ale to mówimy o ciekawostkach, więc myślę, że to jest dość ciekawe. Słuchajcie, będąc przy restauracjach i jedzeniu, na pewno z różnych moich filmów zauważyliście, że są tutaj trochę inne produkty. A w dzisiejszym odcinku chciałabym szczególną uwagę poświęcić chipsom. Słuchajcie, chipsy są tu zupełnie inne niż w Polsce i choć myślałoby się, że Lay's to jest taka dom, że dom Lay'sów to Ameryka, no to okazuje się, że nie ma tutaj na przykład takiego smaku jak klasyczna papryka albo lejsy cebulkowe czy fromage. No nie ma, po prostu nie ma. Tutaj są głównie chipsy barbecue, solone albo jakieś dziwne dziwactwa.
Now you can enjoy the Arnold bread you love without taking on extra calories. Arnold Small Slice Bread, balancing great taste with only 70 to 80 calories per slice. Try Arnold Oatmeal or 100% whole wheat, available here at Stop and Shop. Arnold Small Slice, giant taste and huge benefits. Hey shoppers, are you looking for something healthier to grill this summer? Try our nutrition partner Summer Swaps for delicious twists on grilling go-tos, like fruit kebabs, portobello burgers, ground chicken sliders, veggie kebabs, salmon burgers, and more. Simply look for Summer Swap signs around the store for recipes and inspiration for healthier summer grilling. Stop and Shop. Feed the moment.
Your own. So you gotta pick a bun that plays at the same level. Ballpark Buns, otherwise known as America's favorite buns, always deliver the goods. Find Ballpark Buns near you.
Także myślę, że to jest dość ciekawe. A pozostając przy kwestii jedzenia, chciałabym powiedzieć, że tutaj jest taki dziwny zwyczaj, że Amerykanie, no wiecie, Ameryka jest krajem dużym, są tu duże parki, wszędzie są parkingi i Amerykanie mają taki zwyczaj, że sobie na przykład zamawiają jedzenie, jadą na parking i na tym parkingu na przykład w parku siedzą i jedzą. Na przykład tutaj bardzo często zauważycie Amerykanów, czy w ogóle ludzi siedzących w samochodach. Na przykład oni są w parku, w jakimś ładnym miejscu są i siedzi sobie w tym samochodzie. I właśnie bardzo często tutaj Amerykanie jedzą posiłki w samochodach. Oni po prostu zamówią sobie coś, zatrzymają się i jedzą. Jest to tutaj dość popularne, to takie siedzenie w tych samochodach. Na pewno jak będziecie w Ameryce, nieraz zobaczycie, że gdzieś tam na parkingu jakiś człowiek siedzi w samochodzie od kilku godzin. Słuchajcie, nie bójcie się, nie przejmujcie się. Tutaj to jest po prostu taka kultura siedzenia w samochodach. On na przykład jedzie na spacer do parku i sobie w tym parku posiedzi w samochodzie i wraca. No to tak to wygląda. Kolejną taką ciekawostką, o której chciałabym powiedzieć, są jakby takie osiedle seniorów. Osiedla seniorów to nie jest nic innego jak po prostu, wiecie, takie, wjeżdża się na takie osiedla, to są normalnie domki, one są cenowo tańsze, ale może w nich zamieszkać tylko osoba na przykład 65+. No i ona zamieszkuje w takim domu i na początku na przykład osiedla jest cała taka administracja, budynek administracji, gdzie znajduje się pielęgniarka, znajdują się różni ludzie, no i ci po prostu starsi mają cały czas dostęp do opieki i różnych takich rzeczy. Uważam, że to jest świetne rozwiązanie. Na zakończenie taka ostatnia ciekawostka dla wytrwałych. Dowiedzą się o niej ci, którzy zostali do końca. Są to masaże z tak zwanym happy endem. Jest to tutaj <laughs> ogólnie znane i popularne, zwłaszcza no, wśród panów. Są to po prostu miejsca, gdzie generalnie są to miejsca prowadzone zazwyczaj przez Chińczyków, gdzie udajesz się do tego takiego salonu masażu. Jest normalnie salon masażu, no ale jest to tak zwany salon masażu właśnie z happy endem, czyli po prostu taka pani za dodatkową opłatą <laughs> wymasuje cię trochę mocniej. Także jest to tutaj w Ameryce też dość popularne i różni ludzie tam chodzą, również zamężni panowie, jak i niezamężni, także jest to tutaj rozwinięte na dość dużą skalę. Dziewczyny zarabiają dość dobre pieniądze. I tak jak mówię, zazwyczaj są to miejsca prowadzone przez skośnookich, głównie Chińczyków. Także no, oficjalnie w nazwie nie ma napisane, że to jest masaż z happy endem, ale Można się domyśleć, jak już wiesz o tym miejscu, że to jest właśnie te miejsce. Także tak, są to miejsca nielegalne, jest to nielegalne, no ale w Ameryce wszystko przejdzie, więc <laughs> są takie miejsca, jest ich dość sporo. Dobrze, moi kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą uwagę. Mam nadzieję, że kolejny odcinek o ciekawostkach z życia w Ameryce się Wam podobał. Jeśli tak, to proszę zostawcie lajki, śmiało komentujcie, subskrybujcie, a jeżeli uważacie te treści za wartościowe, to udostępnijcie. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, pa pa.